dwadzieścia siedem obcych samolotów prowadziło rozpoznanie u granic Rosji w ubiegłym tygodniu, podaje oficjalny dziennik rosyjskiego resortu obrony Czerwona Gwiazda, cytując komunikat Ministerstwa Obrony. Resort obrony Rosji podkreśla, że w żadnym przypadku nie doszło do naruszenia przestrzeni powietrznej Rosji. Rosyjskie siły powietrzne trzy razy w ciągu ostatniego tygodnia podrywały myśliwce w związku ze zbliżaniem się obcych maszyn do granic Rosji, wynika z komunikatu resortu. Ponadto, jak informuje rosyjski resort obrony, rosyjskie samoloty wojskowe wykonały w minionym tygodniu czternaście lotów, startując z jedenastu lotnisk. Czy dojdzie do sytuacji sprzed kilku miesięcy, kiedy rosyjskie myśliwce były podrywane aż dwadzieścia razy, aby przechwytywać samoloty realizujące zadania w pobliżu granic Rosji? Wtedy rosyjskie ministerstwo podawało, że dwadzieścia siedem samolotów innych państw realizowało misje rozpoznawcze przy granicach Rosji w ciągu jednego tygodnia. Z informacji ministerstwa wynikało, że rosyjskie lotnictwo zdołało udaremnić próby naruszenia przestrzeni powietrznej Rosji. Siły powietrzne Federacji Rosyjskiej liczą około pięćset sześćdziesiąt samolotów. O niedawnym konflikcie NATO-Rosja oraz Polska-Rosja mówiliśmy o w tym filmie na naszym głównym kanale Bądź na bieżąco. Aby dowiedzieć się więcej, odsyłam Was na nasz pierwszy kanał, a ja w tym momencie będę się już żegnał. Do usłyszenia.